Dobrze, widzowie, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj gramy w Robloxa. To jest pierwszy film na komputerze na tym kanale, jest testowy. Gramy sobie w DTG2, czyli już nieraz pokazywaną grę na tym kanale. I czy już przywrócili linię 128? Tylko zobaczę, nie. No dobra, no to pojedziemy może sobie... Na pewno weźmiemy sobie Solarisa 205 ze Szczęśliwic i pojedziemy linią 186 do Szczęśliwickiej z kamery kierowcy. Dobra, widzowie. O Boże. Tu gościu będzie do reporta, bo on idzie pod prąd. To on będzie do reporta, ewident. Nie.
Przystanek Szczęśliwice.
A no dobra, nie interesujemy się teraz reportem.
Następny przystanek Dickensa.
To jest oczywiście zepsute. Widzę właśnie, że na komputerze się o wiele łatwiej nagrywa, o dziwo, niż na telefonie, widzowie. Bo to jest mój pierwszy film na komputerze.
Przystanek Dickensa.
Dzisiaj był live, więc kogo nie było na żywo, to zapraszam do obejrzenia sobie po prostu zapisu z live'u. Live nazywa się Roblox.
Następny przystanek Skorochód Majewskiego.
Polecam sobie właśnie obejrzeć zapis z tego live'a.
Przystanek na żądanie. Przystanek Skorochód Majewskiego. Przystanek na żądanie.
Ściszę trochę grę. O, dobra.
To będzie, jak widzowie, dosyć długi no nie, no tak 20-15 minut max, więc też nie za długi. Ale też nie jakoś mega krótki.
Następny przystanek Banacha.
Oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz suba. I jak ja dojadę na przystanek Banacha i otworzę drzwi, to do tego momentu macie czas na zostawienie subskrypcji i łapki w górę. Oczywiście nie zmuszam, ale fajnie by było. Czas start.
Przystanek Banacha.
Czas stop. Jeżeli chcieliście zostawić łapkę w górę i suba, to właśnie czas wam się skończył. Ale nie zmuszam do tego, choć miło by było, gdybyście to zrobili. Wtedy z mojej strony, jeżeli zostawicie suba i lajka i napiszecie o tym w komentarzach, polubię wasz komentarz. Tylko musicie napisać komentarz wtedy, kiedy zostawicie suba i lajka pod tym filmem. Nie zmuszam, ale bardzo zachęcam, będzie mi wtedy bardzo miło.
Następny przystanek Warszawskiej 1920 roku. Przystanek Bitwy Warszawskiej 1920 roku.
To mnie coś trochę przekop wariuje.
Następny przystanek Szczęśliwicka.
Dobra, ten film jednak będzie krótszy. Bo zrobimy tylko teraz do Szczęśliwickiej 184 do Szczęśliwic i będzie koniec odcinka.
Przystanek Szczęśliwicka. Przystanek końcowy. Prosimy o opuszczenie pojazdu. Następny przystanek Szczęśliwicka. Przystanek Szczęśliwicka.
Dobra widzowie, i dokładnie za minutkę, dwie kończymy ten odcinek. No też jest, u mnie jest godzina 19:34 i mi się już nie chce za bardzo też nagrywać.
Następny przystanek Szczęśliwice.
A wy ten film dostaniecie zaraz od razu po nagraniu i mi się już nie chce po prostu nagrywać, więc sorry, że na początku mówiłem, że będzie dłuższy, no ale mi się nie chce. I musicie to jakoś zrozumieć, że mi się już nie chce nagrywać.
Przystanek Szczęśliwice. Przystanek końcowy.
Dobra widzowie, to na tyle z tego odcinku. Nara i pa!